Siemanko widzowie, właśnie teraz dojechał do mnie fioletowy ultralaser. Tak on się prezentuje. Nie wiem, czego do końca widzicie. O, tak. Tak wygląda. Ma przekozacką funkcję UV, którą zaraz Wam pokażę na fejkowym banknocie. Jakby co, na dole to jest fejkowy banknot, a u góry to jest prawdziwy. Jeśli zobaczycie jakąś różnicę, to wtedy dajcie mi subskrypcję. No to co, lecimy! Najpierw świecę na podrobiony. Widzicie, jak to fajnie tak widać? O, no tylko jakby tak nie będzie widać większej różnicy, ale myślę, że coś da radę. Dobra, a teraz świecę na prawdziwy banknot. Jeśli Wam się spodobało, to wiesz, co robić. Zostaw suba.